Ale fajnie, ale fajnie! Sobie siedzę w bluzie i w kocu i sobie gram na padzie. Jezus, ale super, jest mega w Until Dawna. Uhuhu, ale będą zaraz sceny sensualne, mam nadzieję, mam nadzieję. Rozdział 5, ofiara. Dobra, jak coś to ten gościu goni tego, co zabił tą blondynę.
Bardzo niedobrze.
Myślę, że to bez sensu.
No dobra. Zobaczmy, co tu mamy.
Otwieraj. Mamy to. I on się nie boi, po prostu sobie sejfy otwiera, jak tutaj zabójca grasuje. Okej, karty czasu pracy. Plik 30 kart czasu pracy z kopalni, który zamknięto w sejfie. Wynika z tego, że w kopalni uwięzionych zostało 30 górników. Raport medyczny na temat stanu górników. Raport na temat stanu zdrowia 12 górników przyjętych do placówki po zawale w kopalni i akcji ratunkowej, które miały miejsce w Blackwood Pines. Przyjmując 12 pacjentów do placówki medycznej w sanatorium, spodziewaliśmy się ludzi skrajnie wycieńczonych, zdezorientowanych, wychudzonych, umierających z głodu. Na szczęście stan zdrowia górników wydaje się stosunkowo dobry. Niestety nie stracili też dużo na wadze. Naprawdę nie udało im się znaleźć w kopalni jakieś zapasy żywności. U kilku starszych mężczyzn, zgodnie z przewidywaniami, stwierdzono zaburzenia czynności układu oddechowego, a także objawy zapalenia płuc. Czyli 23 dni byli uwięzieni i nic im się nie stało? Odbiło się na ich psychice. Niektórzy członkowie grupy doznali szoku związanego z powrotem do cywilizacji i ponowna adaptacja sprawia im problemy. Choć ich fizyczny stan zdrowia jest znacznie lepszy niż oczekiwano, wydaje się, że czas spędzony w kopalni odcisnął piętno na pozostałych aspektach zdrowia. Okej, czyli byli uwięzieni w kopalni przez 20 dni i potem im się to odbiło na ich psychice. No i teraz są jacyś dziwni, czyli co, ten zabójca jest jednym z górników? I co, i jemu przed chwilą zginęła dziewczyna, on sobie tak po prostu chodzi i zwiedza jakiś budynek stary?
Ja pierdolę. Zaraz, chwila. Moment. To ty mnie karmił?
Auć.
Ja nie mogę. Otwieraj się, no już!
O nie, będzie wybór. Ciekawe, czy dało się tutaj po prostu nie klikać tego. Chyba się nie dało. Otwórz sidła, amputuj palce. Dobra, tnę palce.
Kurwa.
Tako? Dobra, jest apteczka, jest git. Dobrze zrobiliśmy.
Okej. O, ja.
Jebie. Ale obrzydliwe.
Łe. O jest, mamy kartę. Dobra, idziemy. Locket open. O Jezu, a mi akurat swędzi głowa. Y, B, A, X.
Co jest?
Y, B, A, X. Y, B, A, X. Y, B, A, X. Boję się.
Okej.
Y, B, A, X. I nie było nic?
Co?
No to blisko już 30 jesteś.
Poszedł stąd. Won!
Może mogłam go nie kopać.
Okej.
Ale bałam się, że mnie zagryzie. Ej, co robimy? To jest głupie chyba.
Dobry piesek. Tak jest. Spokojnie. Ej, nie jestem zły. Okej? Mam dobre serce.
Może jakbym go nie kopnęła, to by się inaczej zachował.
Dobre, niesmaczne. Co my tu mamy?
To będzie screamer. O, nie ma. To są jakieś... O, kurtkę sobie założyłam. O, i tu jest dziura.
No, bez jaj.
O! Ej, normalnie bym tego nie wzięła.
Mam cię. Może dzięki temu wilki się nażrą i odpuszczą.
Kość. No. To weź więcej. Nie mogę już więcej. No dobra, to mam jedną kostkę.
Tak, tak jest. O właśnie. Spokojnie, mały. Spokojnie.
O!
Dobry piesek. O właśnie.
Jaki fajny! <clears throat> Cudem ocaleni, uwieńczona powodzeniem.
Cudem ocaleni.
Akcja ratowania 12 górników więzionych w kopalni po katastrofie. Okej. No to fajna fotka.
Okej.
Bum. Nie! Co my zrobiliśmy? Nie! Uciekaj! Nie no, chyba nie zabiłam go. Uciekł od tego ognia.
Nie mogę uwierzyć, że Josh nie żyje.
No ale nie dało się nie strzelić pistoletem w tą kłódkę przecież.
No bardziej w to, jak umarł.
Chodzi mi raczej o to, że mogli się pomylić.
Nie dało się wyjść z tego.
Może trzeba było iść do tej szopy i zobaczyć, czy to prawda.
Nie wiem, kurwa, są rzeczy, których po zobaczeniu nie da się już nigdy więcej odwidzieć.
Tak, chyba tak.
No.
Ale trzeba sprawdzić, żeby być pewnym.
Ja tam im wierzę na słowo.
Weź, rozwal te drzwi, dobra?
Hej, moment, jak zaczniemy rąbać w drzwi, to ten przyjemniaczek nas usłyszy.
A masz jakiś lepszy pomysł?
Siekiera, motyka, piłka, Byśka, Dawid Jasper gwałci Ryśka.
A może...
Żartowałem.
Patrz!
Co?
Okno!
Odbiło ci?
No.
Chcesz wcisnąć mój tyłek w taką dziurę?
W ciasne dżinsy jakoś dajesz radę go wcisnąć.
Że co, proszę?
To talent.
Ech, cholera! Ech.
Tylko że teraz ona może zginąć.
No dalej.
Coś tak patrzył.
Już prawie. Już prawie. O, wow. Udało mi się.
Dobra robota, Em. Rządzisz.
Mega.
Też jesteś niezły. Ładnie sobie poradziliśmy.
No ona jest mad, to prawda.
Szóstka z plusem, zrobiłbym to jeszcze raz.
Nie mam dżemu, bo mam cukier.
O! Cholera.
Co jest grane?
To jakieś szaleństwo.
Byliśmy tu ledwie kilka godzin temu. To się musiało stać niedawno.
Co tu się kurwa mać dzieje?
To musiał być ten gość. Ten, który złapał Chrisa i Ash i Josha.
Musi wiedzieć, że to jedyna droga ucieczki.
Nie mów tak.
Zobacz, oczywiście ktoś musiał przesunąć wagonik.
Ale nie jest aż tak daleko, nie? To skoczysz?
<laughs> Jestem dobry, Em. Ale nie aż tak.
I teraz czy trzeba... Dobra, i teraz czy idziemy do radia, czy nie zgadzamy się i wracamy? Właśnie o tym mówiłam, czy nie możemy czasem wrócić po prostu.
Nie wiem, Em.
To niby mogłoby się udać, ale wiesz, chyba raczej powinniśmy jednak wrócić do schroniska. Nie powinniśmy oddzielać się od reszty na tak długo.
Chcesz się schować w swoim pokoju i beczeć?
Co? Nie.
Nie bądź cipa, Matt. Musimy to zrobić.
Aha, to nie jest zły wybór.
Okej. Jak tam chcesz.
Co się dzieje, Mili?
Co tam robisz, ślicznotko?
Wydostaję nas stąd, panie pusty łbie.
I ona jest dla niego taka niemiła.
W porządku?
Tak. Dzięki. Wiesz co, może ty idź pierwszy, żeby mnie chronić?
Boże. Dosłownie by spadła.
Okej. Okej, pomału.
Nadal piąty, tak, nadal piąty.
Okej. Dobra.
O mój Boże.
Już. Prawie. Prawie.
Chyba zaraz zemdleję.
Jezus.
Nie patrz w dół.
Ja bym zemdlała na 100%.
O.
Okej. Okej.
Totem. Co to było? Totem pomocy. Że mam przesunąć szafkę, to znaczy?
Bądź teraz podwójnie ostrożna, Em.
Tak jest, Matt. Jeśli mam coś do powiedzenia, wolałabym nie kończyć tego uroczego wieczoru spadnięciem w przepaść. Matt, co to?
Otaczają nas!
Jezu, kurwa!
Co one są jakieś... Skąd wy się tu wzięłyście, jelenie? O! Co on tu robi?
Co wy tam robicie? No nie. Moje ciuchy, serio?
Ciuchy jej zabrał.
Ten, kto to zrobił, może już zapomnieć o prezencie na gwiazdkę. Słaby numer, ludziska. Totalnie.
Na dół. Ej, co ona nie widzi, że tutaj balon jest?
Gdzie ich wzięło? A, trochę dziwne.
No i po co na przykład to było na totemie?
Hej!
I tak trzeba było do tej sytuacji doprowadzić.
Ludziska, dajcie spokój! Kończymy już z tym! Ja naprawdę bardzo nie przepadam za taką ciszą.
Oj, oj, oj.
Witaj, Samantha. Otwórz oczy.
O Boże!
Jest całkiem ładna, nieprawdaż?
Co wy tam robicie?
Piękna ptaszyna w kąpieli.
Czemu to?
Ciekawe, czy ma jakieś pojęcie o tym, co ją czeka. 8.
Nie, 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 nie!
7.
Błagam, nie!
Co? Nie.
Sam.
Kurwa, kurwa, kurwa!
E, B, A, X. Czemu ona biegnie na dół? Jezu. Ukryć się, powinnam się ukryć.
To jakieś żarty, nie ma klamki?
Jezu, nie wiem. O! Nie! Jak ja to dobrze ugrałam, wytyfy. Boże, sam jesteś taka dzielna. Jezus. On... Kurde, ukryć się czy biegnij? Znowu taki wybór. Mi się wydaje, że teraz się trzeba ukryć, bo jak pobiegnę, to on tam może być od drugiej strony. Ukryję się.
Tutaj, mała kotko. Kici, kici, tutaj.
Ja pierdolę.
Jest! Ja pierdzielę!
Matt, co teraz zrobisz? Co teraz zrobisz?
Skaczemy. Nie no, spokojnie.
Spokojnie. Uspokój się. To tylko jeleń.
Dobra, chodź, idziesz ze mną, chłopaku?
Fryteczki ci zostały. To ty nie jesz na raz frytek z burgerem? Zawsze mnie to dziwi, jak tak ludzie robią. O, broń znalazłam.
No zajebiście!
A nie, czekaj, flarę. Dam mu może, co? Zachowaj dla siebie. Dobra, zatrzymam. Po co on teraz? Nie, najpierw to omówmy, najpierw to może omówmy. Ale co, ona mu w ogóle nie powie, że go ma? Jej.
Halo? Jest tam kto? Halo? Proszę, odezwij się, jeśli nas słyszysz. Potrzebujemy pomocy! Odbiór, odbiór!
Na spokojnie.
Jesteśmy na górze Blackwood przy schronisku narciarskim. W okolicy grasuje morderca i zabił już jednego z naszych znajomych. Boże, błagam, pomóżcie nam, błagam!
Przyjąłem, proszę pani. Proszę zachować spokój i pozostać na miejscu. Wyślemy po was helikoptery, gdy tylko uspokoi się pogoda.
Ja, udało się. Nie mogliby przygnieść tego... Mogliby to przygnieść jakąś szafką i po prostu tam siedzieć na górze i tyle. O.
Cholera! Nie ruszaj się!
O nie, to oni się spalą.
Emily!
O Jezus.
Emily!
O Boże.
Proszę!
EBAX, EBAX. Ej, co robić? Co zrobić w takiej sytuacji? Na razie nie wbijaj dalej, Kishi.
Idę!
Na co ty czekasz?
Myślę! Daj mi się skupić!
Nie myśl, idioto, tylko zabierz mnie stąd natychmiast!
Dobra, no teraz nie będziemy się kłócić.
Emily, jesteś zdenerwowana, musisz się uspokoić. Wszystko będzie dobrze.
A, przestań gadać, żygam tym!
Ej, koniec! Przestań na mnie wrzeszczeć i pozwól mi działać, okej? Uwaga, będę skakał.
Matt, Boże!
Chwila, myślę, jak się do ciebie dostać.
Po prostu mnie stąd wyciągnij, debilu!
O.
Dobra, no to skaczemy.
No może nie zginęła w sumie. No nie było pokazane śmierci, to nie zginęła chyba.
Nie było jej na górze?
Nie wiem, nie widziałem jej. Musiała chyba zejść na dół.
Ja też jej nie widziałam. Co jest znowu?
Ale to powalone.
Czekaj chwilę. Czy też to widziałeś?
A czy co widziałem?
No to, Chris, to!
Jakie znowu to?
No taki prześwitujący kształt, coś jak duch.
O rany.
Przysięgam! Czemu nie chcesz mi wierzyć? Mówię, że go widziałam, tak? To nic nie znaczy? A może pójdziemy poszukać pozostałych, co?
A jeśli sam nas potrzebuje? Jeśli ma kłopot?
Jak ja mam w takiej sytuacji i patrzcie, i idę z kimś i ten ktoś mówi: o Boże, zobaczyłem właśnie ducha. Ja wtedy mówię: o Boże, serio ducha widziałeś? Jezus, jak wyglądał? Ja wtedy bym w ogóle nie miała czegoś takiego, co? Coś się przewidziało, tylko ja bym od razu uwierzyła w to.
Chodźmy.
No bo jakbym była taka pofazowana, to bym uwierzyła w wszystko, jakbym się bała, to bym po prostu nie kwestionowała tego, co druga osoba widzi, czy coś.
Stój! Czekaj, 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 Chris, duch!
Co?
Nie widziałeś go?
Nie.
A że to coś będzie. Kluczyk.
O, klucz. O Boże! Tam, patrz tam! Chyba nie powiesz, że tego nie widzisz.
Wow, to jest...
O! Chris, to pokazuje nam drogę. Ten duch nam pomaga.
No, zaraz zobaczymy, czy nam pomaga.
Boże, przypomina.
Więcej niż przypomina, to my. Chowamy się przed Hana. To zeszły rok.
Samo.
Czyli to ta Hanna się mści?
Ktoś to ustawił. Kto też tam był?
Albo to coś, co nas obserwowało.
Może to jest jakieś ostrzeżenie. Ktoś to tu zostawił, żeby sobie zrobić z nas jaja.
Nie, to musi być duch. Chce nam powiedzieć, że to ten psychol zabił Hanę i Beth.
Myślę, że to ten skurwiel próbuje nam zrobić wodę z mózgu.
Oprócz tych z prologu, no to wiadomo.
O! Cholera jasna.
O, Chris! Chris!
Co to miało być, kurna?
Nic a nic.
Ale przecież widziałeś go, Chris. Na serio.
Du, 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 du.
Wiesz co? Dość.
Ashley, rozumiem cię, okej?
I się nalicza normalnie.
Też mam pełne gacie, ale jeśli sam jest tam na dole, razem z psycholem, mamy sobie pójść? To przecież tak, jakbyśmy ją od razu zabili.
Dobra, znajdźmy sam.
Niech cię szlak. Naprawdę bez jaj. Obrzydlistwo!
On raczej tego nie jada.
To po co to trzyma? Chris!
No co?
Chyba właśnie widziałam Sam.
Aż, jesteś pewna?
Nie wiem, ale musimy to sprawdzić, no chodź!
Ech, a ja jestem pewien, że ślady krwi prowadzą tędy, okej? Więc chodźmy za nimi, szybko!
O nie. Nie no, z Chrisem. Po co ona ma iść sama? Idź z Chrisem, idź z Chrisem.
Dobra, masz rację, idziemy.
Jak ona mogła nagle Sam tam widzieć?
O, dzięki Bogu.
Sam! Nie, nie rozumiem.
Cholera. To lalka.
No tak, wiem, widzę.
Tylko czemu jest ubrana jak Sam?
Nie mam pojęcia.
No. Cześć, Kuba.
Po co ktoś miałby ubierać lalkę w ciuchy Sam?
Nie mam pojęcia, Chris, zaraz zwariuję.
Gdzie jest Sam?
To jest horror, istny horror. Chris! O kurwa! Ty, odwal się! Odpieprz się ode mnie!
O Boże, prawie nie trafiłam.
Co?
Jezu, aż, co on ci zrobił?
O nie, będzie trzeba wybrać między nimi?
Chyba mnie walnął.
Kurwa, zabiję tego twarzowca. O Boże!
O nie.
Ashley, wyciągnę cię z tego! Nie dam ci umrzeć!
Chris dokonał już dziś jednego tragicznego w skutkach wyboru, a teraz musi dokonać kolejnego.
Jakiego wyboru dokonałam niby?
Chris, weź do ręki pistolet i zastrzel Ashley. Albo siebie. To z was, które ocaleje, będzie mogło żyć. Wybieraj.
O mój Boże, nie! Nie, nie, Chris! Chris! Chris!
Ej, ja nic nie zrobiłam!
Chris! Stój! Nie, nie, Boże, nie!
Dobra, stop. No właśnie chciałam się zapytać, czy mogę, na przykład jak nie podejmę wyboru, co wy na to, że nie podejmiemy? Nic nie robię.
Nie! O mój Boże, nie!
Jak zginą.
Nie, nie!
Co się stało?
Nie widzisz tego? A? Nie czujesz, że starczy już tej chorobliwej masturbacji?
Nawet nie wiem, co się stało. Nie było pokazane.
Kto dał ci prawo, żeby się zabawiać istnieniami tych ludzi?
Rozdział 7. Przemoc. 4 godziny do świtu. O Jezu, jeżeli ją stopka nie bolała.
To nie...
To nie może być prawda.
O, projekty tych pułapek.
O mój Boże.
Doktor Hill. Doktor Hill to jest ten narrator. Witaj, Josh, tu... No, ja nie przeczytałam.
Co to miało być?
Witaj, Josh, tu Alan. Mam nadzieję, że nie masz mi za złe, że do ciebie piszę. To ważne. Stan twojego maila, nie sądzę, żeby realizacja twojego planu miała w czymkolwiek pomóc. Chciałem, żebyś porzucił to, co robisz i poszedł ze mną zobaczyć. Chcę cię ze mną zobaczyć. Proszę odbierz telefon, zaczynam się martwić. Zostaw mnie w spokoju. Pamiętasz o tym, by zażywać leki? Nic mi nie jest. Skutki uboczne odstawienia leków mogą być bardzo poważne. Josh, nalegam, żebyś do mnie przyszedł. Proszę odpisz. Czyli jest ten lekarz i ten lekarz jest lekarzem, a ten gościu, który siada u tego lekarza, u tego narratora, to jest ten zły, który zabija, ale my nim robiliśmy wybory. To i wszystko jest w ogóle napisane! Jak to jest nawet napisane, że to jest lateksowy model. Latex model, head hole, czyli dziura na głowę, pig i że jakby ze świni wnętrzności. Czyli tak naprawdę Mr. Robot nie zginął, tylko miał lateksowy model, to był jego ciała i w środku były wnętrzności świni, a jego głowa była prawdziwa i stał na takim stopniu za tym modelem ciała i on żyje dalej. Czyli po prostu ten Mr. Robot jest tym zabójcą i po to ich tu ściągnął, żeby ich zabić, za to, że oni zabili jego siostry. Okej, coś tu mamy. Czyli sam wszystko odkrywa. No, i tak bym to odkryła. Patrzcie, jest napisane Joshua, że to jest jego... Dr Hill to jest Josha tego. Dokumenty. Czyli ten Josh ich tu ściągnął, bo się chce zemścić za te siostry swoje. I teraz zdejmie maskę.
Mike, co ty tam robisz na dole? Szwenda się... O, Mike, jak dobrze, że mnie znalazłeś.
Już dobrze. Nic ci nie jest?
A skąd ty się tutaj wziąłeś?
O kurczę.
Nie rozumiem, jak mnie znalazłeś?
Cześć Kodak.
Na tej górze grasuje jakiś jebany psychopata.
Dobrze, dobrze.
Ta, zauważyłam. Posłuchaj, ten gość, o którym mówiłeś, zaatakował mnie. Pokazał mi też nagrania. Na jednym z nich widziałam, jak zginął Josh.
Przecież ona już wie, że to jest Josh tym zabójcą.
Rozerwała go na strzępy jakaś wielka jebana piła.
Jezu Chryste.
Czy ona już się dowiedziała o tym?
Wydaje mi się, że Josh jest jakoś w to zamieszany.
Że co? Jak?
Nie jestem pewna, ale widziałam wiadomości od jego lekarza. Pisał o jakimś planie, że to zły pomysł, a teraz on nie żyje.
Plecak. O nie, wybór, który otworzyć? No to te. Boże, jak tu będzie ten zabójca? Mam nadzieję, że to nie jest taki wybór. No, dobra.
Hej.
O, hejka.
Matko, strasznie wyglądasz. Mógłbyś, Mike?
O, a... Tak. Sorry.
Aha, już. Ja pierdzielę. Znajdą się z Ashley? Tak! <gasps> Żyją!
Nie, nie, nie! Odejdź!
Ma armor, ma armor.
Chris, nie słyszałeś o ślepakach? No nie wierzę.
Okej, Emily, Emily, żyje też Emily.
Boże!